O, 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 o,
Ech. O, hej Kuba. O, hej Kuba.
o, y, cześć.
Dobra widzowie, to jest filmik z, z najdziwniej, robimy filmik z najdziwniejszymi grami
A. I uwaga, siemano kolano, z tej strony Kuba, ze mną jest Kawo.
na Robloxie.
I dziś będziemy nagrywać filmik z najdziwniejszych gier na Roblox.
No i zapomniałam się i się i ja się jeszcze nie przywitałam z moimi widzami, więc yy, widzowie, to jest od, no, odcinek, gdzie robimy naj, gdzie sprawdzamy najgłupsze gry na Robloxie i ze mną jest Kuba.
Pierwszą grą jest... Siema.
No.
Dobra. Pierwszą grą jest Poop with Friends. Ym, w tej grze chodzi z
Czyli, czyli tak zwa, czyli tak zwane straj z y, przyjaciółmi.
przyjaciółmi. Ej, można to... Mmm.
Ale wylatuje.
E, napijesz się ze mną drinku?
<laughs> No nie. Yy, napijesz się ze mną kakao.
Mm, <laughs> ja.
Kakao.
Ja też mam kakao. Kawy, kawy.
Aha.
O. O.
Tylko jak jesteś w środku, to ja...
<laughs> Jak robię kakao?
Ej, poczekaj, ja chcę na ciebie wejść. Chodź tu i wejdę na ciebie.
Ej. No. I se nasraj na mnie.
Poczekaj, jeszcze nie. Jeszcze muszę tak bardziej na przodzie. Dobra, chodź. O nie!
Chodź tu. No.
To jest najgorsze.
Ej, zobaczcie widzowie, uwaga.
Teraz ja. Posuń się.
Jak to wygląda? Jak to...
Kurwa.
Ej, wie, wie, wiem widzowie, że nas uważacie teraz za głupich, że my się z tego śmiejemy.
Nie, to nie jest to takie śmieszne. Co, wy, wyleciało tam z tego?
Zobacz, zobacz.
<laughs> Ciebie samego wyrzuciło.
Kocham tą grę. Będę co, codziennie grał w tą grę.
Nie, najgorzej.
Złoty kibel!
Gdzie jest złoty kibel?
Złoty sracz!
Aha, to jest złoty sracz. Ej, wiesz, że już z tego wyjść. A nie, możesz z tego wyjść. No, no, normalnie złoty sracz.
Ale tak... Włączyłem dźwięki.
Ale ta gra co? Bo, nie, bo był ten... Bo nie było słychać.
Ta gra jest kochana. To jest super.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Idę. O nie. Czy to jest wielka kula gówna?
Gol!
Nie, bo mnie jeszcze nie było. Dobra, start! <laughs> Mm, nie. E, poczekaj chwilę, poczekaj, stop! Przerwa. Muszę się wysrać. Dobra, już. No, prawie gol był, prawie, prawie był gol. Z kulą gówna.
Nie!
Z...
Można szachy. O!
Są też szachy z gówna?
Jeju. Dawaj, no strzel sobie gola.
Nie, nie strzelę sobie. Nie strzelę, nie strzelę sobie klocka.
No chodź.
Dobra, nudne jest, nie chce mi się. Ale w jaki sposób mamy, ale w jaki sposób mamy grać w szachy?
Dobra, chodź do tych.
Skoro ja...
To nie będą szachy, to będą warcaby.
No, no warcaby, ale skąd mam wiedzieć, która będzie moja kupa, a która twoja? I jak my mamy to w ogóle zrobić?
Kogo? Po zapachu.
A, to śmieszne nie było.
Po obiadku babuni. Kliknij na gówno.
Słyszę ten dźwięk, nawet gdy ty klikasz.
Fuj. Nie. A może to my musimy być pionkami?
Mm. To byłoby słabo.
Ej, tam jest bomba nuklearna! Boju!
O kurde.
Och my gosh. O mój gosh.
Ej, jaki... Ej, stój, stój na chwilę w miejscu. No i możesz iść.
Nie, na, nie nasraj na mnie.
A akurat chciałam to zrobić. No nie, ej, poczekaj, stój, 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 stój. No Jezu. No miałeś tam stać.
Bo ja na ciebie nigdy nie nasrałem.
No ale chodź tu i ten.
Daj mi... Da, ja chcę na ciebie nasrać.
Co jest?
O!
Wypadło moja. Co?
Ej, o, babunia, ej, obiadek babuni mi wypadł.
Aha. Ej, dobra, wchodź tak po drabinie, bo chcę ci narobić.
Nie, no lubię cię. Musisz na mnie nasrać, a ja nie mogę na ciebie.
Czekaj, stój, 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 stój.
Ja na ciebie nasrać nie mogę.
Nasrasz później. O no nie.
Aha!
Nie, ej! Ale idź trochę, no. O nie, no poczekaj. Bo...
<laughs>
Ale wiesz, że ja specjalnie to zrobiłem. O.
<laughs> Jeszcze dostał gównem.
Nie lubię cię. Nie, dobra, jesteś gówno. Sam jesteś gówno. Dobra. O, ej, chodź tam, bo jest bomba nuklearna.
<laughs> Poczekaj na mnie.
Ej, zrobimy nawóz. Zrobimy nawóz.
<laughs> No nie.
Nawóz, be like.
No.
I czemu? Ej, wie, bo my się nie wycieramy, to my...
Ej, ej, tu jest sracz, tu jest sracz.
Swords, body, monster.
Wiedziałam, że to zrobisz. Somebody wants to be... O nie, zobacz, ej, k- k- jaką... Zobacz, ale nie, widzę to. Zobacz, jaką ktoś miał srakę. Sraczkę. Widzisz, jaką ktoś miał sraczkę?
Ale coś
Dobra, chodź. Tutaj są potrzebne dwa klucze.
się pod...
No.
To to leci na dół.
Ej, tutaj są dwa klucze.
Ej!
Ej, tutaj są dwa klucze potrzebne.
Ej, dawaj gramy w grę. Dawaj gramy w grę, chodź.
Aha, ej.
Dawaj.
A może, ale może chodźmy odblokować tego.
O, o! Let's go! Nie! Nie. No, bombę atomową musimy odblokować.
Eee, serio? siedemset pięćdziesiąt robuxów.
A. Ja na co nas?
Ej, chodź, chodź, chodź.
Dobra, no to chyba próbujemy. Zaraz będziemy próbowali inną grę.
<laughs> Nasrałem na ciebie.
Daj! Nie, nie, jeśli mi nie da...
Chodź, o, zobacz. Moja, mojego... Nie, to stąd trzeba puścić.
To równo... A.
Stąd trzeba puścić.
<laughs> Puścić. Puścić się.
<laughs>
Ej, czy... Ej, mam nadzieję, że ten film nie zostanie age restricted.
No właśnie. Kogo jest kogo kupa? Moja chyba jest ta.
Która... Która główna...
O, jest! O no nie, no ale nie wpadło do tego na dole.
Do garnka.
No, ale może to twoje. Dobra, już y, widzę, które jest moje i zobaczymy, kogo wpadnie dobre, a kogo złe. No wpadło? No i nie wpadło, no nie wierzę w to. O, no kurwa.
Zrobię gówno.
No jak to, to się odbiło normalnie od tego. Dawaj, musimy, dawaj, musimy zapełnić ten garnek gównem.
Dobra, chodź. <laughs> Nie no.
No kurde, jakaś głupia baba tutaj poszła. Przyszła i no.
No chodź.
Na pewno chcę pływać w gównie.
Wielki sracz.
Gdzie jest wie... A Jezu. <laughs> Kurwa.
Ja tam we...
Wszedłeś tam?
boju. Mam nadzieję, że ten film naprawdę nie zostanie age restricted.
Zdemont... No, zdemont... zdemonetyzowany. A ja się duszę, bo jestem pod wodą.
Dobra, tu i zaraz zmieniamy grę.
No.
Bo dziesięć minut to gramy. No właśnie, ten film być długi. No, dawaj, dawaj, dawaj!
Nie, mi obojętnie, czy będzie długi, czy nie. Ej, chodź, robimy wyścig. Które gówno wygra?
Gdzie?
Tutaj, które gówno wygra? Tu. Ej, co? To już jest ten odsłonięty?
Wyścig rówien?
Dobra, chodź.
No co to jest za dźwignia?
Yy, dźwignia to...
A żeby zacząć?
Tak. To dalej, za, y, zrób swoje gówno i będziemy patrzeć. Dobra.
Dobra, czekaj. Uwaga.
Trzy.
Trzy, cztery, start! Dawaj, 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 Maciek! Maciek! Dawaj, dawaj, dawaj. Nie!
Moje, moje jest to, moje jest to po prawej.
Nie! O, dobra, dawaj.
Moje jest to po prawej.
No leci, leci, leci!
Teraz to po lewej.
Leci, no leci. No kurde!
Jest moje, moje wygrywa, moje wygrywa.
Przed chwilą mówiłeś, że to jest to w przód. Które jest moje, już nie wiem.
Moje jest y, pierwsze. No, co mi zasłaniasz, no?
Pierwszy już jestem.
Co? A to moje przypadkiem nie jest to pierwsze?
Ale to... No, nie, nie. O, dobra. Nie!
Jest, moje jest pierwsze.
No dawaj, Maciek. O, nie wiem już, a dobra, to jest.
Jaki mam?
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! Jest! Jest! Udało się! Moje, dobra. <laughs> Nie wiedziałem.
No teraz tu, teraz tu. Ale poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ojej.
Dobra, już.
Czekaj, ale ja muszę dopiero zrobić gówno. <laughs> Dobra.
Dobra. Trzy, cztery.
Uwaga. Trzy, cztery, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj. Nie no, ty masz lepsze miejsce do gówna.
Moje jest pierwsze, moje jest... Nie, nie, nie. No? Coś mówiłeś?
Nie! No mówiłem coś.
Jest, wygrałem!
Dobra, ma jeden, jeden.
He, żwirek dla... To jest, to jest żwirek dla kota.
A jesteśmy kotami.
Mm. To nie było śmieszne. Piaskownica, możemy tam przetrzymywać gówno.
<laughs> Który... Kiedy byłem w piaskownicy, e, myślałem, że coś było patykiem. Zebrałem patyk. <laughs>
To było gówno.
Na, na piaskownicy to było.
Mhm. To było psie gówno.
Ojeju.
Poczekaj, nie, naj po trzy, naj po trzy. I po trzy. Ej, co? O, dobra. To nie miał być wyścig, tylko no.
To nie jest wyścig, po prostu fajnie.
Tak. Jakie fajnie.
<laughs> Po prostu fajnie.
Dobra, chodź.
Dobra.
Chodźmy już na coś innego, bo nudne. Albo nie, mamy...
Dobra.
Nie, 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 chodź jeszcze, chodź jeszcze.
I te... Dobra. I to jest ostatnia atrakcja.
Robić kolejny wyścig. No właśnie.
Ej, coś tam jest na dole. To jest... To jest dwadzieścia czasu. Ej, dobra. <laughs> Ej, ej, co będzie pierwsze?
Chodź na i po trzy, na i po trzy. No.
No dobra.
Nie będzie pierwszy. I po trzy.
A, byłeś pierwszy, dobra.
Jeszcze raz. I... Ale nie, nie tak na rogu! To ma być po środku gdzieś.
Ale to nie od razu poleci na dół.
Nie, ale po środku, po środku to ma być. Dobra, trzy, cztery. Jeszcze, jeszcze raz. Trzy, cztery.
Ej, ale to jest fajne.
Jeszcze raz.
Dobra.
Jeszcze raz. No kurde, serio? Bo musimy tak idealnie. To ja będę pisał na, na czacie.
Dobra. Ej, dźwięk!
No ale musisz tak przy krawędzi, bliżej krawędzi, no. Ale ty jesteś teraz niżej niż, niż nie jesteś. Niż powinniśmy być. No mówisz, że jesteś niżej niż powinieneś być!
No, ja bardzo niżej! O jeden milicentymetr.
Tak, no. No i ale i tak to zmieni. No, no Jezu. Dobra, jesteś dobrze.
Ty liczysz.
No. Moje pierwsze chyba.
Go.
Albo remis.
Dobra. Dobra, już nie, nie chcę lecieć na inne. Chodź, dobra, to będzie ostatni. Bo zobacz, widele...
Talerz?
O Boże.
Masz jedzenie.
Mm, nie chcę. <gasps> Ej, kręgle.
O Boże. Imagine grać w to. Dobra. Czy zrobisz strajka? Uwaga, uwaga. I... I... Zwróciłeś jeden, dwa, trzy. <laughs>
Strike!
Nie, nie, zbiłeś, nie zbiłeś trzech, nie zbiłeś trzech.
Nie, no bo po prostu zbiło, tylko za, za ten, za lekko rzuciło, więc i tak to się liczy jako strike. Widzisz?
Uwaga.
Twoje też trafiło, ale nie zrobiło. Ale scam! Moje trafiło, ale jakoś nie ten, nie zrobiło się.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie.
Pięć było.
Wszystkie strike.
Do domku dawaj. Nie, tutaj nie, tutaj nie, bo tutaj są sracze. Dobra, idziemy do innej gry. Kochamy pieczonego kurczaka! Uuu! Witamy was na kolejnej dziwnej grze.
No w sumie po cięciu, bo my trochę długo szukaliśmy czegoś.
Nie.
No. No tak całkiem, tak z dziesięć minut lub no.
No, e, <laughs> chodź, przesiądziesz się, usiądziesz na nubku i zjesz Big Maca. <laughs> Włożę ci do mordy. Dobra. E,
Uuu.
nom, nom, nom. Dobra. E, co jest tu dalej?
Ej, nie da się jeździć, nie da się jeździć, to jest scam.
<laughs> Kentucky Fried, Fried Chicken. Big Mac. O, Big Maci.
Ej, zobacz, mam chickena.
Skąd? Ja też.
Tutaj.
O.
Nie ma?
A ja stąd mam. <laughs> A, nie bij! Nie właśnie. Mam. Ej, i sobie drive, power. Mac Drive.
Hm. Nie działa.
Tu, tu. Ej, nie bij. Co jest? O.
Ej, co to jest za wieża?
O. O no nie. Nie gadaj, że spadnie. No i spadło to auto. Da baby.
Idź. <laughs>
Ej, nie da się jeździć, co za scam. Spróbuj pojeździć tym, da baby.
No wiem, tymi, tymi hamburgerami też się nada.
No wiem.
A, bo trzeba tu.
Nie, w ogóle nie.
Czekaj.
No i spróbuj.
Co się stało? Czy ja właśnie pierdnąłem?
Nie wiem.
O nie, to w realu.
No ten, nie, w realu. Ołaku.
Ej, ja jechałem, bo mnie zaprowadziły. Amogus! Chcesz zjeść burgera? E! Mi babo boy!
O.
Nie lubię cię.
<laughs> Nie chcę być... Nie chcę cię obrazić, ale Ezwin. Ezwin. Nie no, dobra, sorry. Hmm, nie trafiłeś ani razu. Teraz raz trafiłeś.
Mówisz coś?
No, teraz tylko raz trafiłeś. No, i teraz drugi raz. Ej! I eggs! I eggs! Eggs. I eggs.
Squid egg. Squid egg.
Nie, to jest I serce eggs.
I love eggs. A nie...
Ja. No co? No ja sobie ten, ja tu tylko kurczaka.
Nie bijesz milion razy. Zaraz się dziwi, że ja cię biję.
Hmm.
Burger Kinga.
Saz. Burger King.
Nie trafiłeś ani razu. Ale jeden.
Ha? Mhm. Burger King. Reklama Burger Kinga, Kinga be like. Zaprowadź tutaj swoich, swoich, swoje, swo, swoich, po, swoich tych, swo, swoje dziecia, dzieciaki, żeby miały dobrą, dobry ubaw z paintballem.
Potomku.
Tymczasem my. I, i potem y, większość rodzin oddaje im tutaj, żeby się pobawiły paintballem. Tymczasem wracają. Y,
Dzieci leżą.
nikt nie żyje, bo, dostali, bo te kulki są za mocne.
Gdzie? Reklama. Tu, tu.
Witamy. Pójdźcie do McDonalda i kupcie Big Maca Extra Plus.
Do Burger Kinga.
Wcale nie ma miliarda kalorii i nie umrzecie od cholesterolu.
No dobra, te, widzimy się w następnej grze. Witam was w kolejnym trybie.
Roblox needs... Ej, poczekaj. Roblox needs to quit.
Aha, to nie wiem.
Jak się to naprawiało?
Nie wiem. Nie wiem. Poczekaj, wyślij mi screena.
O, działa.
O, dobra.
No to zaraz będzie. To czekaj. To zaraz zacznij, tylko nie beze mnie.
Mhm.
Dobra, trzy. Dobra, trzy, cztery. Siema kolano z tej strony znowu my.
Siema, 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 ale ja, czemu z tej strony? Dobra, i widzimy was w kole...
Siemano kolano z tej strony znowu my.
I, z, y, witamy was w kolejnej dziwnej grze, w której działa moja twarz.
Wow, i teraz w tej grze można zrobić tak.
Piernąć na...
Ładnie pachnie?
Nie. Nie.
Ładnie. Mamy limitowane pierdy. O, możemy napierdzieć. I możemy, bo jest mała szansa.
Jest tu...
Ej, zrobiłem mega pierda.
Jest tutaj też shop. Jest tutaj też shop. Rainbow Friends.
Buy more fun. Nie, nie wydam na to robuxów. Ile kosztuje Explotal? A, nie mogę. Gdyby tańsze to było, to bym kupił to. O, dzięki. Teraz mogę pierdzieć. Teraz mogę robić tak.
Ja już mam zero farts left.
O! O! Pierdnij. A!
Co? Ej!
Nie!
You, you were, you were kicked from the experience.
On...
You have no farts. Dobra. To kończymy w dzisiejszym odcinkiem. Do widzenia i pa pa!
Więc to by... Więc to...